Siema widzowie, z tej strony Nikodem i mamy ze sobą też Tymka, który ro rozpoczął.
Siema, em, też nagrywam kanał.
Tak, właśnie nagrywamy, nagrywamy double film, e, double video i ten, i Tymek ma swój kanał.
Siema. Tak.
Możesz, Tymek, sobie go opromować i sobie go ten, więc
Tak. Tak, ja, ja ten, proszę, żebyście zostawili łapkę, subskrypcję, proszę, to jest mój nowy kanał. Nie wiem, czy mnie dobrze słychać, ale dzisiaj mamy, em, zagramy sobie rankingowe em, w nowym sezonie, jak widzicie, już graliśmy na Nikosie kanale.
tak.
Em, zaprasa-, zapraszam na Nikodem Ociepka.
E, no dobra, za niedługo prawdopodobnie się zmieni ten y, nazwa, ale chciałbym coś powiedzieć.
Em, ale na razie pro-,
Tymek, jak nazywa się twój kanał?
chyba jeszcze się nie zmienił Spogo, ale już chyba tak jak mam w Fortnite. Nie wiem, możecie, em, za chwilę, no,
Słuchajcie, nick X Tymek X X X. Jak nie X Tymek X X X nie działa, to wpisujcie jak?
e, Sigma Pogo Skoczek dwa.
Dokładnie. Też kiedyś miałem takie konto i mieliśmy matching, ale już go nie mam, bo mnie zbanowali jak we wszystkich innych kontach. No i zaczynamy. Pierwszy film Tymka, więc wpadajcie nie najpierw na mój film, tylko od razu jak mój, mój film widzicie, to zostawcie łapę, łapkę, suba yy, i wejdźcie na film Tymka, zostawcie u niego subskrypcję, też łapkę w górę, bo bardzo mi zależy, żeby jego filmy też się wybiły. I chciałbym wysłać poz...
No to zaczynamy.
no. Chciałbym wysłać pozdrowienia do yy, mojego widza o nazwie Dziku, który napisał mi dzisiaj pod komentarzem, że jest moim fanem, że jest jakby moim widzem, że normalnie mu się wyświetliłem na głównej stronie YouTube'a i od tamtego czasu mnie ogląda, więc chciałbym go po- też pozdrowić. No. I ktoś i ktoś mi zosta- yy, jak to oglądasz, Dziku, to wbij na Tymka kanał, bo też ogólnie też on napisał, że Tymek to Sigma.
Ja też go pozdrawiam.
Tak napisał w tym komentarzu.
Okej, okej.
Więc y, jakbyś wbił na jego kanał, to by było bardzo fajnie. I przepraszam za jakość mojego mikrofonu, jak, jaki był te, na moim ostatnim filmie.
Przed nim.
Tak, ym, jak graliśmy pierwszą grę na moim tym, na, y, pierwsza gra na nowym sezonie, bo tam było takie coś, że miałem jakby taki, tak mówiłem, tak, E, E, A, I, O, no i A, A, I, O i tak mnie przerywało cały czas.
Na nowym tym. W nowym. Nie, nie było tak.
Było tak.
U mnie nie było.
Ale u mnie tak jest na telefonie i na komputerze. No i jak u kogoś też tak jeszcze jest, to przepraszam za to, po prostu zła, nie wiem co się stało w sumie. To z mikrofonem musiał mnie się jakoś zbagować. No i jeszcze raz chciałbym, żebyście wbili na, na, na kanał Tymka. Bardzo bym chciał, żeby ten jego kanał też się wybił. O, Tymek, i wiesz, że mam nową subskrypcję. Nie wiem, kto mnie zasubskrybował, ale ktoś.
O, super.
Jeżeli ten ktoś em, ogląda, to em, zapraszam do mnie na mój kanał i dawaj Nikoś, polecimy sobie tutaj na te piaski.
Spoko. No, zapraszamy na Tymka kanał. I w ogóle, jak mogliście już zauważyć, ale wątpię, że ktokolwiek jeszcze to zauważył, mam nową nazwę, czyli Szczurek Ogórek. Jest bardzo fajna nazwa.
A ja mam Tymi Tymus jeden, tak jak mam na Robloxie.
No.
Możecie zapraszać też, chętnie przyjmę.
Tak. Właśnie, i jakby ktoś chciał, jakby ktoś chciał,
Filmy z Robloxa. O, umie, bo ja też mogę nagrać wam.
no tak, ale chciałem powiedzieć, że jakby ktoś chciał mieć w nas w znajomych, raczej wątpię, ale jakby ktoś chciał mieć nas znajomych i możemy też razem sobie pograć, no to napiszcie w komentarzach.
To tutaj mamy niki właśnie.
My oczywiście się odezwiemy, bo to jest dla nas, to będzie troszkę dziwnie powiedziane, ale jak troszkę po dziewczyńsku, po dziewczyńsku niestety, ale no zaszczyt yy, usłyszeć takie coś od kogoś obcego jakby, a nie od jakiegoś znajomego, który robi sobie z nas jaja.
Wyczyn.
No, mm, jakby ktoś chciał, no to zapraszam. Razem z Tymkiem zapraszamy.
Tak, ja chętnie zagram.
No i bardzo byśmy chcieli w ogóle zrobić live'y pewnie. Tymek, ty też pewnie byś chciał.
Tak.
Ale niestety jest pewien problem z naszą, yy, z naszym ustawieniami kamerki, którą nagrywamy. Bo y, nasza kamerka nie jest zdolna chyba do live'ów, a przynajmniej nawet nie wiem, jak się je robi. Dostałem pozwolenie, próbowałem, nie udało mi się. Jeszcze poszukam poradników, ale będzie ciężko. No, no i tak.
Mi się może uda.
Tak, tylko nie, bo my korzystamy z tego samego oprogramowania z kamerki, więc to by też się nie uda.
No.
Możemy poszukać jakiegoś tutorialu.
No ale może, może, może za, za parę miesięcy może, jak ktoś jeszcze nas będzie pamiętał, oglądał.
No. No. No i przypominam, przepraszam, że tak dużo o tym mówię, ale naprawdę bardzo bym chciał, żeby ktoś wbił na Tymka kanał, więc no. Nie ma...
Wbijajcie, nie gryzę.
Nikt was nie broni. Tymek dokładnie, Tymek nie gryzie. Chociaż w sumie może gryzie.
No raz się zdarzyło, że cię ugryzłem.
No i ja mam typa, wiesz?
No chłopie, ja, y, moi widzowie ci, napi- y, moi widzowie, w two- jak będę miał w ogóle, em, ci pod twoimi komentarzami napiszą, jakich ja miałem em, typów, że ja ledwo wyszłem żywy. I teraz jestem żywy jakoś, nie wiem jak.
Ale jak ci mają napisać, jak oni nie widzieli ciebie, twojej kamerki, tylko widzieli moją.
No i chłopa, dobra, i teraz ludzie, daję tryb szczurek ogórek, nie?
No co za dupa.
Szczurek ogórek wchodzi do tego, na Prima, nie?
Do akcji.
Własnego. Własnego Prima szczurka ogórka. Prime szczurek ogórek. A dobra, tych jest dwóch, a ciebie nie ma już. Dobra, to jednak szczurek ogórek robi...
No.
Ym, cofamy się, cofamy się, widzowie. Cofamy się, cofamy się. Bardzo się cofamy.
Uciekaj, nie bij się z nimi.
Ja chciałem tylko im przebić poduchę.
Uciekaj.
No ja im tylko przebijam.
Uciekaj, nie strzelaj.
No uciekam, ale ja przebijam im poduszki, żeby nie mogli podążać moim śladem. Rozumiesz?
Już, już ten, już nie przebijaj. Jezu, szczurek.
Dobra, szczurek ogórek uciekł. Um, jak ktoś już był na tym kanał, to proszę pod moim lub pod jego filmami um, napisać szczurek ogórek i Tymi Tymus to sigiemki wszystkich limus limus. No i tak macie napisać. I ogólnie prawdopodobnie nie, tego jeszcze nie słyszeliście, dlatego że właśnie były bugi z naszymi mikrofonami pod filmem moim. Jak tego nie słyszeliście, to niestety.
Nie bij się z nimi, to są oni.
Ale Tymek, wiem, ale Tymek, opowiedz swój żart, który prawdopodobnie się nie nagrał. Z myszką Miki.
A, <laughs> he. Bo tam się lekko podroczyliśmy z Nikosiem na jego jednym filmie i powiedziałem mu, że brzmi jak myszka Miki, która połknęła port U S B.
No. I ogólnie e, fajnie było, jakby to się wybiło, jak, jak był jakiś mem czy coś. Więc możecie spróbować to udostępniać, lajkować i może się to wybije. A teraz Tymek taka przebitka i nagle to mówisz tak w prawdziwej wersji, dawaj.
Bombastic, side-eye.
No i nagle mówisz to tak w prawdziwej wersji, jakby to nie było ustawiane. No mów, mów. Bum, bum.
Brzmi...
No tak, Tymek jesteś głupi, bla, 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 no, no.
A ty brzmisz jak myszka Miki, która połknęła port U S B.
Uuuu, Sigma. Każdy, kto to teraz usłyszał i, yy, i to wyśle do swoich...
Piszę, piszę pod moim filmikiem myszka Miki, która połknęła port U S B.
I, tak, pod moim i twoim piszę, jak ktoś już to udostępnił do jakiegoś swojego znajomego i tak dalej, to pod moim lub pod Tymka filmem, ale bardziej pod Tymka, napiszcie, y, że jest, y, że Tymek to, port, y, to myszka Miki, która połknęła port U S B C. Albo U S B, jak kto woli. Taki jaki macie y, ten, wtyczkę do telefonu, to taki, to taki połknęło u was myszka Miki. I Tymka, ej właśnie, twoja karta za chwilę zniknie.
No chłopie, a masz golda? Ile masz golda?
Dupa, nie golda. Ja mam tysiąc cztery, to ja mogę cię kupić i to jeszcze dwa razy.
No to kup mnie!
Ej, ja nie wiedziałem, nie, dobra, nie mogę tego powiedzieć, bo mnie spamuję.
Co?
Mm. Powiem ci poza filmem. <laughs>
<laughs>
Dobra, wycisz się.
No, no.
Nie. Aha. Aha, dobra, wiem, dobra.
Powracamy, powracamy tutaj z takim żarcikiem.
Tak.
Troszkę nieprzyjemnym i nie, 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 dobra, nie będę nic mówił, bo YouTube.
No weź mnie kup!
No lecę tam. No ale tu jest te wielkie kupsztalstwo, o którym walczyliśmy.
Ale nie bij się z nimi, kup kartę.
Ale ja się z nimi nie biję, tu jest twoja karta, kasztanie. Kasztanko, debilko, wszystko naraz i myszko Miki, która połknęła po, port U S B.
Ce. No, odwróć mnie kasztanko głupia.
No gdzie jest, gdzie ty zginąłeś, mi możesz powiedzieć, co?
E, zła miejscówka, debilu.
Gdzie ty masz swoją kartę?
czterysta pięćdziesiąt metrów stąd.
Jak to?
Znaczy tysiąc czterysta.
Faktycznie! A ty masz tylko kilka sekund. Gdzie moja fura?
No ale kup, kup kartę!
Zapomniałem. Szybko.
Debil. Debil.
Jest! Zdążyłem! Hu, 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 hu!
Ale Niko, wiesz, że nawet jakbyś nie zdążył, to byś mógł kupić, bo po to to...
Nie, już bym chyba nie mógł.
Nie, to, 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 to po to to służy, żeby kupić właśnie.
Nie, służy właśnie po to, żeby ten. Chyba, żeby się, żeby, bo, że jak nie możesz iść tam do ciebie.
Dobra. Mm, widzowie, jak powrócę, to musimy chociaż jednego typa zabić, bo licho, licho, na razie mam jednego killa.
No ale ty masz, ty masz, ty masz trzy kile, debilu.
Nie, a. <laughs>
Co za debil.
Nie, no to cztery trzeba wbić.
Ale mamy cztery kile.
Ała. No ale ja muszę mieć.
A, a dobra.
Tam jest Mythic Chest mój. Ten, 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 ten. Mój.
To spoko. Czekaj, bo mnie te mopki biją. Ty, ej, to moje, gruby. Moje.
Ja po... Ale ja powiedziałem!
Ale to nie jest mythic chest, debilu. To nie jest mythic chest.
Tam w środku był Mythic Chest.
Grubasie. White? Znaczy nie white, w sumie to nie white, ale...
Widzowie, widzowie na moim filmiku ci to nawet potwierdzą. Pomocy! To są stworki, potworki z lochum.
Chłopie, ja się biję z typem. No i leżę. Ja ci mówię, że ja się biję.
Kupię, kupię kartę, kupię.
A masz tyle hajsu?
Mam.
Ile masz? A...
pięćset trzydzieści.
Okej. Zostanie ci jeszcze trzydzieści osiem. Dobra, szybko uciekaj, bo ten typ jest całkiem chyba dobry.
To wystarczy.
Uciekaj.
Żeś za późno powiedział trochę.
I ogólnie tutaj widzowie mam sobie asymyry. Jak to brzmiało jak asymyry, to dobrze. I jeszcze tak.
Nie!
Flash, flash, flash.
Fajne?
Nie. Brzmisz jak wyszczekany buldożer.
Tymek. A czy człowiek brzmi jak człowiek, tak?
Nie.
Czyli wyszczekany buldożer brzmi jak wyszczekany buldożer. No to to jest chyba jasne, że brzmi jak wyszczekany, jak, jak wyszczekany buldożer, bo ja jestem wyszczekanym buldożerem.
Bo jesteś psem.
Słuchaj, może i psem, ale mówi ten, co jest jamnikiem. Więc proszę mi tutaj nie podskakiwać.
No chociaż umie skakać, nie to co ty.
Jamniki w ogóle umieją skakać?
Jakiś husky.
Jamniki w ogóle umieją skakać?
No! Jak się je podniesie, to wtedy skaczą.
<laughs>
<laughs> Ej, Niko!
Ale tak serio, wy widzowie napiszcie w komentarzach, czy jamniki umieją skakać.
Dobra, ej, Niko.
No.
Jak nazywa się kot, który lata?
Poczekaj, ja to, ja to, ja to wiem, ja to wiem. Yy, kota.
Dobra, koniec czasu, kotlet.
Suchar. I to super suchar. To jest sucharos bananos. Nie, to był największy suchar, jaki w życiu kiedykolwiek słyszałem.
Bo ja jem z dupę.
Ale fajny suchar.
Kotlet.
Jesteś kotletem.
Może i stary, ale...
Kotlet, ziemniak, ale z ciebie gra. Um, ogólnie to chciałbym nie pozdrowić takich hejterów, którzy powiedzieli, nie mogę tego, bo, bo mnie...
Hat, Hitlerów, Hitlerów.
Mm, nie mogę tego powiedzieć na YouTubie, bo mnie zbanują, ale bardzo na mnie brzydko mnie zwyzywali.
Hitlerów, Hitlerów. Tak.
Więc y, słuchajcie, jak to się mówiło? Nie strajking, y, strajtujemy, coś takiego, tak się to mówiło.
Kupa. Strajk.
Strajkujemy na nich. I słuchajcie, ja wam podam ich adres. Adres brzmi Naleśnik, ulica, y, y, ulica Naleśnik, miasto Majtki jeden dwa trzy y, i numerek dwadzieścia, y, i numerek sześćdziesiąt dziewięć.
<laughs> Mega groźne.
Y, no i taki jest ich adres. I w tej y, wchodzicie tam i robicie striking i bierzecie y, te y, pochodnie, nie? I, i, i tymi po...
I podpalacie im jądra.
Ta, y, <laughs> no to też, ale najpierw podpalacie im dom, a potem bierzecie plakat y, Tymka i mój i mówicie, oni są lepsi niż wy, oni są lepsi niż...
My to Hitlerzy!
<laughs> Nie, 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 nie. Ej, wiesz, że w ogóle YouTube bluru, bluruje e, chyba ten, jak ktoś mówi o Hitlerze? Mi się wydaje.
Hitler, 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 Hitler.
Tymek, bo mnie zbanują za to. I ciebie też. A masz nowe konto jeszcze. Raczej nie powinni mnie zbanować, ale możliwe, że mnie zbanują, bo normalnie YouTube bluruje.
Idź pan w Hitlera! No idź pan w Hitlera!
No nie zesraj się, Hitlerze. E, co? Ja nie powiedziałem tego.
<laughs> To był <laughs>
Jasność, ciemność, powalony jesteś ty.
Nikodem.
Co?
Pamiętasz ten ko- komentarz Nikodem? O.
N- nie, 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 nie pamiętam go.
<laughs>
Ale poczekaj, ja się na chwilę wyciszę.
Tak.
Ogólnie to y, uznajcie, że jakby coś to moje, bo moja nazwa Nikodem i Ociepka jest fejkowe.
Typa mam.
Tak naprawdę nazywam się Jurek Szczurek Ogórek. Ale nie, tak serio to naprawdę jest fejkowe. Czekajcie, ja muszę iść ścigać.
Czekaj. Okej.
Dobra, nie udało mi nam się, niestety, wygrać. Też oczywiście nie zdążyłem pójść sikać, bo ktoś mnie podjechał. No i no, tak jak mówiłem, moja nazwa nie jest prawdziwa. Powiedziałem fake, bo nie powinno się podawać swojej nazwy w internecie. Tak jakby ten, dlatego to nie jest prawdziwe, ale nie powiem wam, jak się nazywam. Ale postaram się to zmienić, żeby było normalnie jakby. I ci, którzy powiedzieli bardzo brzydkie rzeczy i możecie sobie to sprawdzić, nie pamiętam pod jakim filmem.
E, gramy tylko Godzillami to było.
Gramy tylko potworami, no. To ten. No i tak, no, napisali pod filmem. Sprawdźcie sobie to i ocencie, napisz, dajcie nam znać pod którymś z naszych kanałów, czy to nie było zbyt brzydkie, co oni nam napisali.
No. Dobrze. To ja się już z wami żegnam i życzę no już w sumie dobranoc.
Ja też. Zdrówka wszystkiego, dobranoc, tak y, dokładnie.
Jeżeli ktoś teraz je, to smacznego i nara.
No nara. O, i pamiętajcie, wpadajcie na ten, na Tymka kanał. To się bardzo opłaca. No, to pa. Widzimy się w następnym filmie.